Hej, dzisiaj film numer 2 z serii krem maślany. Tym razem będzie to krem maślany w metodzie włoskiej tak naprawdę. I jedyne, czym się właściwie różni od kremu takiego zwykłego maślanego, to jest to, że ma białka jajka. I dzięki temu, przynajmniej tak mi się wydaje, jest lżejszy, ma mniej kalorii. Tak sobie tłumaczę, bo nie wiem, bo nigdy tego nie zmierzyłam, ale jeśli zastępujemy masło i cukier ubitym białkiem, to zakładam, że jednak to jest wtedy mniej kaloryczne. No i tak naprawdę jedynym takim przyrządem, którego możecie nie mieć standardowo w swojej kuchni, jest termometr cukierniczy. I warto się w niego zaopatrzyć, żeby cukier się nie przypalił, bo trzeba go ugotować razem z wodą i w momencie, jak on już osiągnie temperaturę 118 stopni, no to trzeba szybko działać i wlewać go do ubitych białek. Dlatego warto mieć jest ten termometr. Są takie inne metody na to, żeby zmierzyć temperaturę tego cukru, czy już jest odpowiednia. Tam się jakiś drucik daje z oczkiem i jak to oczko się nie przebija, to znaczy, że to już. Ale ja szczerze mówiąc nie używałam nigdy tego. Ja jestem takim typowym aptekarzem. Lubię mieć wszystko zmierzone co do joty, bo wtedy jestem pewna. No niestety, z pieczeniem jest tak, że nigdy nie ma gwarancji, że się uda i zazwyczaj jest to winą tego, że nie znamy do końca nasz sprzęt, który posiadamy. No a jak już znam swój termometr, znam swój mikser, no to jestem pewna, że się uda. <laughs> No dlatego zachęcam Was do kupienia takiego termometru, bo on nie tylko jest przydatny przy przygotowaniu takiego kremu maślanego, ale również bardzo się przydaje do przygotowania na przykład makaroników. Wtedy również zmniejszamy ryzyko porażki, więc jak najbardziej na tak. Oprócz tego cukru, termometru cukierniczego i białek, potrzebne będzie oczywiście masło w temperaturze pokojowej. No i co? Zapraszam Was do obejrzenia krok po kroku, jak to zrobić.
Na samym początku zajmujemy się cukrem i wodą, <laughs> dlatego mieszamy 200 g cukru z 1/4 szklanki wody i umieszczamy termometr cukierniczy w garnuszku. Oczywiście ważne jest, żeby ten cukier był na początku wymieszany razem z wodą, dlatego że później w miarę podgrzewania nie wolno tego mieszać. To już ma sobie samo tam się gotować, samo ma się po prostu rozpuścić. Nie używamy wtedy do tego żadnej łyżki, bo wtedy zepsujemy wszystko, więc tego nie należy robić. Następnie nastawiamy naszą kuchenkę na średnią moc i oczekujemy, aż ta masa cukrowa osiągnie temperaturę 110 stopni. W momencie, kiedy tak jest, no to możemy zająć się ubijaniem białek. Pamiętajcie, że misa miksera musi być absolutnie beztłuszczowa, tak samo rózga. No i przy rozbijaniu jajek trzeba uważać, żeby ani kawałek żółtka nie przedostał się do białek. No i w momencie, jak temperatura dochodzi do tych 118 stopni, to podkręcamy już te białka tak, żeby się ubiły na sztywną białą masę. I w momencie, jak już Cukier osiągnie temperaturę 118 stopni, to ostrożnie bierzemy rękawice kuchenne i przelewamy ten cukier do białek. Chodzi o to, że ten cukier w tej temperaturze tak naprawdę ugotuje ubijające się białka, przez co żadna salmonella nam nie grozi. Następnie miksujemy te białka do momentu, aż osiągną one temperaturę pokojową. Najlepiej to po prostu sprawdzić, dotykając misy miksera. W momencie, jak już osiągnie tą temperaturę, a będzie to gdzieś po około 5-8 minutach, dodajemy masło w temperaturze pokojowej. Dodajemy dokładnie 220 gramów masła i ubijamy. Po około 2-3 minutach tak naprawdę mamy już gotowy krem maślany i możemy już z nim robić co chcemy. Możemy dodać trochę wanilii, możemy dodać jakiegoś innego aromatu. Ważne, żeby to był taki ekstrakt nie na bazie oleju, bo inaczej będzie się tam jakoś brzydko paćkał. No i również możemy zacząć barwić to na jakikolwiek kolor chcemy. Możemy użyć barwników spożywczych, takich gotowych, albo możemy jakichś naturalnych. To już wszystko zależy od Waszej intencji. Ja podałam Wam składniki tak naprawdę na jedną porcję, która powinna starczyć na taki przeciętny tort dwu-, trzypiętrowy. No oczywiście w miarę tego, ile tego kremu będziecie potrzebować do dekoracji, no to proporcje trzeba zwiększać. Oczywiście wszystkie szczegóły będą podane na dole. Zapraszam Was do obejrzenia również przepisów na torty i na makaroniki. No i do zobaczenia!